Trump powiedział, nie może być tak, że banki będą tutaj tak się panoszyły, nie mogą tak działać, nie mogą legalnemu biznesowi wypowiadać umowy. No i zobaczymy, czy Europa pójdzie za tym, no bo jednak w Polsce to jest nagminne, że banki blokują przelewy, że banki odmawiają współpracy firmom. I mamy tutaj do czynienia oczywiście z takim niewiadomego pochodzenia naciskiem, bo banki mówią, tak, banki mówią, my nie możemy takich robić.
Stygmatyzacja.
Dlaczego? Bo nie możemy, bo jesteśmy naciskani przez regulatora, a regulator mówi, my nic takiego nie dali, nie, nie wydawaliśmy, nikt nie chce się do tego przyznać.
No to jest niskie ryzyko.
Dlaczego? Ja rozmawiałem z kilkoma szefami e, takimi regionalnymi banków, bo nie ma co ukrywać, że firmy takie jak Kanga są bardzo łakomym kąskiem dla nich, no bo jednak e, mamy bardzo wysokie obroty, mamy bardzo mm, stabilną sytuację. Dla banku to jest czysty zysk. E, taki e, regionalny szef oddziału e, czy regionu byłby bardzo szczęśliwy, jakby miał pod opiekę, pod opieką e, nasz rachunek, ale on mówi, bardzo bym chciał, ale nie mogę otworzyć, bo faktycznie są naciski z K N F-u.